Siemanko mordeczki, ja jestem Veskin, witajcie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj chciałem wam pokazać miejsce, w którym możecie zdobyć legendarną kamizelkę. Od razu przypominam, że gramy ścieżkę życiową Punka, także miejcie to na uwadze, że jeżeli zagracie jakimś nomadem, no to na początku tej kamizeleczki wziąć nie możecie, ponieważ jesteśmy w Watson. Okej, to miejsce znajduje się generalnie w Kabuki tutaj. Mianowicie jak przybliżę mapkę, to udajcie się do Bellevue Overlook, do tej szybkiej podróży. Jeszcze oddalę, żebyście widzieli dokładnie, gdzie to jest. Tutaj mamy mieszkanie V, tutaj mamy doktora i obok tego właśnie jest nasza szybka podróż. Teleportujemy się, znajdujemy się w tym miejscu, tutaj i już wam mówię, gdzie idziemy. Jeżeli się tutaj teleportowaliśmy, idziemy w lewo i do góry po schodach. Jeżeli będziecie już na samej górze, to udajecie się po prostu cały czas do przodu i właśnie mamy tutaj naszą kamizeleczkę. I tutaj od razu dam wam małego tipa. Nie bierzcie od razu tego przedmiotu, tylko zauważcie najpierw, jakie ma modyfikacje. Jeżeli modyfikacje wam odpowiadają, to możecie sobie śmiało to wziąć, aczkolwiek jeżeli chcecie, żeby te modyfikacje były inne, to mam dla was taki sposób. Mianowicie, klikacie sobie w czytanie gry i zobaczycie, że po szybkiej podróży zrobi wam się automatyczny zapis. Ten automatyczny zapis właśnie teraz sobie kliknę. Jeżeli wam te modyfikacje się nie podobają, to możecie w łatwy sposób je zmienić właśnie sposobem wczytania jeszcze raz save'a. Czyli jeżeli my teraz wczytaliśmy, to jesteśmy w tym miejscu. No widzicie, czasami ten save nie działa i trzeba się troszkę, troszkę dalej wczytać. A jak widzicie, mi się dwa save'y odpaliły, także jeszcze raz to zrobimy. Ok, save nam się wczytał, także lecimy znowu tutaj schodami do góry i biegniemy wprost na ciało. Jak widzicie, przedmiot nam się pojawił znowu i mamy inne modyfikacje. Oczywiście liczba też może się zmienić. Mogą być 3 modyfikacje, może być 4, może być mniej więcej, no zależy jak natraficie. Dlatego polecam sobie też właśnie tak powczytywać troszkę razy, jeżeli wam nie pasują te ulepszenia i możecie sobie w łatwy sposób ogarnąć modyfikacje za friko do fajnej kamizelki na start. Także tyle ode mnie w tym filmiku, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie suba, lajka, komentarz i widzimy się w kolejnym filmiku. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.